To jest taka procesja. Procesja parada.
150 koni to minimum.
Cały czas startują strażacy, którzy wcześniej nie startowali, dlatego też poznają.
Czemu jedna startuje?
Co? Bo jej nie stawisz na tor niebieski.
Próbował próbował dwa stopnie, zmienił technikę, wchodzi po jednym stopniu.
Zawodów.
To są właśnie takie elementy, które zaskakują i dopiero po pierwszych startach jesteśmy w stanie stwierdzić, w jaki sposób, jaką taktyką żeby torpować jak najprędzej.
Ale tu jest aparat za mocno.
To sobie zrób. No.
Właśnie to jest plus, przewaga nad plecakiem.
Bo tak to musisz chować. No ale znowu niewygodnie się nosi na boku.
No, coś za to. Myślę tam na górę wejść. Na balkon.
Gdzie? A może?
Zadzwonię do Rogali. No załatwię. Chociaż tak w remizie nie jest. Kogo pulpet Leszka?
No.
Jadę focić ją 14.
Gdzie?
Na Trzciny.
Hektar?
Do Janowa.
Ta pierwsza to jest Zuzia, a ta druga?
Nie wiem. Mówił, ale nie pamiętam.
No, jest, coś odezwał.
Ostatnie metry zawodnika, który startował tam. Tak jak wspomnieliśmy, starty są nie należą do najłatwiejszych. Ostatnie metry, kibicujemy oczywiście. Duży wysiłek, a na wysokim wyczerpaniu zawodnik kończy bieg.
To kurde, jakby bym nie miał.
Im dłuższy ruch, tym większy odcinek do pokonania.
Teraz by się przydał jakiś tego plan i w ogóle historia nawet tego, żeby zacząć te artykuły.
Człowieki się, przenosząc ciężar środek ciężkości do przodu, ułatwiamy sobie to bieganie do przodu.
Bo to niedawno stało się popularne tak naprawdę.
Choć nie chciałby, żeby to osiągnięcie wywrócenie.
Co? To? No? Od niedawna, no bo to dawniej to nie było. Remiza w sumie chyba jakby zapoczątkowała.
3 lata temu. Tak.
Goni, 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 goni.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jest Dominik Kotonik! 50 kg. Kto kiedyś chociaż raz był ze szwabem w sobotę na imprezie, no to powinien się domyślić, jak się wraca ze szwabem
Słyszałem,
Co?
pod pachy, żeby odprowadzić go do domu.
4, 5, chyba któraś tak.
Jaka zacięta rywalizacja?
Dobra.
Znowu 2 sekundy różnicy.